Czym dla mnie jest ochrona ciemnego nieba? Z punktu mojego prywatnego to jest moja nowa pasja. Stosunkowo nowa, bo z problemem ciemnego nieba, też zanieczyszczenia światłem jestem związana od dwa tysiące trzynastego roku. I wtedy dopiero uzmysłowiłam sobie to, co w nauce się gdzieś tam pojawiało, to tu, to tam, a, ale nie było to tak zwerbalizowane. Natomiast jak zaczęłam uczestniczyć w konferencjach na temat zanieczyszczenia świetlnego i zaczęłam czytać literaturę dotyczącą tego problemu, okazało się, że na świecie to jest bardzo poważny problem i w nauce interdyscyplinarnie rozwijany na całym świecie, a u nas dopiero zaczęło raczkować wtedy, kiedy studentka Międzywydziałowych Studiów Ochrony Środowiska wpadła na pomysł, żeby zorganizować pierwszą konferencję na temat zanieczyszczenia światłem. I od tego czasu już się potoczyło, zaczęły się gromadzić grupy, stworzyła się, można powiedzieć, taka grupa, która się tym zajmuje, organizuje co roku konferencje i wydaje mi się, że największy problem to jest to, że z tą problematyką trzeba dotrzeć do szerokiego grona społecznego. Ludzie nie zdają sobie sprawy z tego, w jakich warunkach żyją. Ja czasami, jak udzielam wywiadów, to mówię, że to jest gorsze niż smog, zanieczyszczenie światłem, bo o smogu wszyscy mówią, wszyscy go czują, wszyscy go widzą, wszyscy sobie mogą zmierzyć. Natomiast o tym, że zanieczyszczenie światłem zabiera nam ciemne niebo, to wiedzą głównie astronomowie oraz ci pasjonaci, którzy z Polar, grupy Polaris dostają teleskopy. Natomiast jak naprawdę jest z tym zanieczyszczeniem światła, to wiele ludzi nie ma zielonego pojęcia, że sami sobie fundują bardzo poważny problem życiowy. I mówimy o zanieczyszczeniu światłem, o ochronie ciemnego nieba. Oczywiście tutaj najwięcej zawdzięczamy astronomom, którzy dali impuls. Oni pierwsi zobaczyli, że nie mogą obserwować wszystkiego na niebie, co być powinno, a potem okazało się, że ciągnie to za sobą jak ogon komety najróżniejsze problemy, które, z których ludzie bardzo często nie zdają sobie sprawy, dlatego że żyjemy w tej chwili w takich warunkach, które określamy umownie dwadzieścia cztery na siedem na trzysta sześćdziesiąt pięć. Co to znaczy? To znaczy, że wyznacznik, jakim, podstawowy wyznacznik naszego życia, jakim jest ruch obrotowy Ziemi wokół własnej osi, dzień i noc, zostały poniekąd zakłócone. Przestaliśmy sobie regulować nasze Nasze wzorce życiowe, nasz, nasz program dobowy, dlatego że właściwie o każdej porze dnia i nocy możemy zrobić wszystko. Możemy pojechać, możemy iść do sklepu, no teraz może nie, ale możemy się spotkać z ludźmi, możemy pracować, możemy podróżować, czyli właściwie został zakłócony ten podstawowy element, jakim jest dwadzieścia cztery godziny do, trwająca doba, w której dzień i noc i następują po sobie regularnie, nieuchronnie i zawsze. No i przez to używanie tego sztucznego światła wszystko popsuliśmy. Popsuliśmy nie tylko widok ciemnego nieba, ale również popsuliśmy sobie nasz endogenny zegar biologiczny, który też pracuje w rytmie dwudziestoczterogodzinnym. I całe uporządkowanie procesów fizjologicznych w organizmie człowieka jest dopasowane do właśnie takich okresów naprzemiennie po so-, po sobie następujących aktywności i wypoczynku. Ale proszę pamiętać, że ciemne niebo to nie jest tylko przeszkadzanie człowiekowi, bo przecież zaburzenie ciemnego nieba to jest wpływ na rośliny, na zwierzęta, na zwierzęta dziko żyjące, na zwierzęta domowe, które żyją koło człowieka i które też na to skażenie światłem są narażone. No i wobec tego problem się zrobił globalny i to powinno być wtłaczane do świadomości ludzkiej wszystkim, poczynając od najmłodszych, od tych najmłodszych, którzy małe dzieci czasami widzi się już ze smartfonikiem, niemowlęta, może nie niemowlęta, ale takie troszkę mowlęta, troszkę większe, a więc powinny być to, o czym mówią lekarze, specjaliści od zaburzeń snu, dwie godziny bez monitora przed pójściem spać. To jest obowiązkowe dla wszystkich, nie tylko dla dzieci, ale również dla mamy i dla babci, żeby na przykład nie zasypiała przed telewizorem, on się sam wyłączy albo nie wyłączy, bo to wszystko są czynniki, które psują nasz endogenny zegar biologiczny. Czasami mamy takie reklamy, które mówią, łykasz melatoninę i wszystko jest rozwiązane. To są nieprawdziwe informacje. Melatonina jest hormonem ciemności, ale jeżeli chcemy wspomagać zasypianie na przykład u osób, które mają zaburzony rytm dobowy ze względu na wiek albo ze względu na podróże transkontynentalne, to melatonina powinna być zażywana co najmniej dwie godziny przed planowaną porą pójścia spać, bo to komórki organizmu muszą się dowiedzieć o tym, że jest ciemno i muszą uporządkować procesy fizjologiczne tak, żeby to, co ma się dziać w nocy, działo się w nocy, a to, co się ma dziać w dzień, działo, żeby się działo w dzień. No i przede wszystkim, czy też poza tym, powinniśmy dbać o higienę snu. A higiena snu to jest sen w ciemności. Oczywiście, że nie da się uniknąć Tego, co nazywamy nocną pracą zmianową, czy takim pozostawaniem pod wpływem światła w nocy w warunkach, które, których nie da się wyłączyć z naszego życia w dwudziestym pierwszym wieku, a więc nie zamkniemy szpitali na noc, bo jest ciemno i wszyscy chcieliby iść spać, policjanci nie będą siedzieli w domu, bo jest ciemno, wobec tego oni nie będą pilnować naszego bezpieczeństwa, bo zatrzymamy lokomotywy, zatrzymamy pociągi, a więc to, co w sposób niejako wymuszony przez cywilizację psuje nasz zegar biologiczny, nie powinno być jeszcze pomnażane o to, co sobie sami fundujemy. Ja nie mówię o, nie wypowiadam się na temat świateł ulicznych, na temat reklam, na temat oświetlania budynków takich, które w nocy muszą być, muszą, chcą być wyeksponowane, ale to wszystko są te czynniki, które należałoby ograniczać jak najbardziej i jak najintensywniej za to się zabrać, żeby naszemu zegarowi nie było źle. No więc mój udział w tym projekcie Europejskiego Korpusu Solidarności jako coach jest, po pierwsze dla mnie była to niespodzianka, po drugie wielkie wyróżnienie, bo zostałam zaproszona do udziału w tym projekcie, więc było to dla mnie ogromne wyróżnienie. Po drugie wielka radość, że mogę przyglądać się takiej bardzo zaangażowanej młodzieży, która bez, nie licząc swojego czasu, nie licząc swojego, swoich różnych obowiązków, zaangażowała się w propagowanie tej idei ciemnego nieba, która, jak mi się wydaje, kocha swoją stację Polaris w Sopotni Wielkiej, która tu bardzo często bywa, która sprowadza swoich kolegów, przyjaciół, a ja, co prawda z daleka, ale zdarza mi się tu i przyjeżdżać, i uczestniczyć w seansach online, w konferencjach. Chciałabym, żeby ci młodzi ludzie byli wyposażeni w taką elementarną wiedzę, która, przy pomocy której potrafią na przykład wiejskiej babci czy jakiemuś zblazowanemu młodzieńcowi wytłumaczyć, że nie należy nadużywać sztucznego światła wieczór, że lampa koło domu powinna być odpowiednio zainstalowana, że nie powinien ogródek świecić Panu Bogu w okno, a ten młody człowiek, który o godzinie dziesiątej wyjmuje swój smartfonik i zaczyna grać i bawić się to, to, tą komórką, powinien zrozumieć, właśnie od tych młodych dowiedzieć się, że tak nie należy robić we własnym dobrze pojętym interesie. Ja im opowiadam to, co ja wiem ze swojej no, wieloletniej pracy jako fizjologa, jako chronobiologa. Oczywiście, że oni nie muszą tego wszystkiego wiedzieć w takiej formie, w jakiej ja wiem, ale muszą mieć głębokie przeświadczenie, że to, co robią, jest pożyteczne, że przyniesie korzyść nie tylko tym, którzy sami się że tak powiem, jakoś uporządkują swoje życie w stosunku do skażenia światłem, ale również będą przekonywać innych, żeby przekonywali innych, bo mi się wydaje, że tylko tą metodą, tylko tą drogą dotrzemy do tego, żeby ludzie mieli samoświadomość, że wiele rzeczy mogą sami zrobić dla siebie, mogą wpływać na swoje społeczności. No i taką modelową społecznością jest właśnie społeczność w Sopotni. Tu bardzo aktywna grupa Polaris. Myślę, że ta ambicja pana Piotra Nawalkowskiego i całej tej grupy skierowana jest nie tylko na to, żeby zaistnieć w Polsce, w Europie i na świecie, bo to oczywiście jest chwalebne, mamy się czym pochwalić, ale żeby to świeciło ciemnym niebem, czyli dawało przykład innym miejscowościom. Oczywiście, że nie, nie zrobi się tego w Warszawie, Poznaniu czy w Gdańsku, tam gdzie z natury rzeczy wielkie miasto generuje to skażenie światłem, ale żeby było coraz więcej takich ostoi ciemnego nieba, a przy okazji ludzie, którzy zobaczą piękno spadających Perseidów czy tego gwiezdnego nieba, nie zaburzonego światłami na przykład kolorowych reklam czy reflektorów oświetlających mosty czy jakieś inne budowle, będą również myśleli o tym, żeby w domu nie było nadmiernego światła wieczór, żeby te właśnie słynne dwie godziny bez monitora zachować i dla dorosłych, i dla dzieci. No i żeby pielęgnować swój zegar biologiczny, bo on jest, mamy go tylko jeden, każdy z nas ma jeden i powinien nad nim roztoczyć pieczę. No więc moje, moja więź z, z, z Towarzyszeniem Polaris trwa od kilku lat, ale od mniej więcej dwóch, trzech lat przyjeżdżam do Sopotni Wielkiej. Dzisiaj mam szczęście znowu tu gościć. Jest piękna wrześniowa niedziela. Będziemy mieć dzisiaj znów jakiś meeting, w czasie którego będziemy mówić ludziom o tym, co jest niezbędne, co jest ważne w zakresie chronienia ciemnego nieba. No i tu chcę powiedzieć, że inicjatywa, którą Stowarzyszenie Polaris rozwinęło, jest jedyne w Polsce. Żadnych uregulowań, nie mamy żadnych prawnych uregulowań, które by chroniły ciemne niebo zarówno dla astronomów, dla obserwacji astronomicznych, ale również dla mieszkańców miast, dużych miast czy mniejszych miejscowości. I to uzyskanie tego statusu Dark Sky Community, o które ubiega się Stowarzyszenie Polaris, przygotowując bardzo skomplikowany dossier, które zawiera najróżniejsze argumenty, zarówno geograficzne, jak i topograficzne, jak i formalne, jak i związki stowarzyszenia z miejscową ludnością, jak i aktywność w zakresie wykonywania pomiarów. To wszystko to jest praca Wielu miesięcy, wielu ludzi, którzy z zapałem, którzy oczywiście jako wolontariusze zabiegają o to, żeby taka, taki dokument powstał i żebyśmy, to znaczy społeczność Sopotni, ja co prawda tu nie mieszkam na stałe, ale często bywam i bardzo lubię tu bywać, żeby społeczność Sopotni Wielkiej uzyskała status tego Dark Sky Community, czyli gmina, która jest wzorcem, modelem, jak należy pielęgnować ciemne niebo i trzymajmy kciuki, wspomagajmy ich, ponieważ jeśli my ich nie wspomożemy, to na pewno nie dostaną żadnego wsparcia ani ze strony władz centralnych, ani żadnych uregulowań prawnych. W związku z tym jest taka nadzieja, że jeśli uzyskają ten status, to będzie taki zalążek, który pozwoli, żeby w Polsce ochrona ciemnego nieba przybrała jakiś sformalizowany, formalizowaną formę, dlatego że Europa i świat już nas bardzo dawno wyprzedzili, jeżeli chodzi o tę właśnie stronę naszego życia, a to jest takie ważne. No więc to, to opracowanie, które to będzie aplikacja, która będzie wysłana do Międzynarodowego Stowarzyszenia Ochrony Ciemnego Nieba, powstaje przy bardzo znacznym udziale, a właściwie z inicjatywy tej grupy inicjatywnej, która mnie zaprosiła do, do współpracy. A więc mamy tak, grupę wolontariuszy, zapaleńców, którzy chronią ciemne niebo. Wspomagani są od dawna przez organizację pożytku publicznego, jaką jest Polaris. I ja miałam to szczęście, że zostałam doproszona do tej grupy jako coach, czyli mamy już w tej chwili, można powiedzieć, trzy poziomy <laughs> również wiekowe. Mamy młodych zapaleńców, mamy troszeczkę starszego szefa Stowarzyszenia Polaris i nad nimi <laughs> czuwam ja, emerytowany profesor. W związku z tym ja myślę, że w ten sposób różne aspekty tego problemu zostają ujęte w formę zorganizowaną. No i tych młodych trzeba wspierać, trzeba im pomagać, trzeba ich zachęcać i nade wszystko niech Bóg broni, żeby po skończeniu tego projektu stracili ten swój zapał, bo przecież to jest najważniejsze. To nie może być chwilowa sprawa, to nie może być sprawa projektu na jeden rok, tylko to musi być początek, który w zasadzie będzie taka never ending story.